Cześć wszystkim, kolejny dzień w Tecra. Garść informacji, co się dzieje w projekcie. W tym tygodniu uruchomimy pierwszą beta wersję strony Tecra Space, na której będzie można zobaczyć pierwsze trzy projekty. Pierwszy projekt już znacie, to jest żarówka grafenowa, która właśnie powstaje. Natomiast drugi projekt, o którym Wam dzisiaj opowiem, to jest Spacewalkers, czyli branża gamingowa, gdzie dwa studia gier z Krakowa i z Warszawy łączą swoje siły po to, aby stworzyć grę R P G, taktyczną grę R P G, która będzie listowana na naszej platformie, na której będziecie mogli kupić tokeny, czyli będziecie mogli zainwestować po prostu w tą grę, aby na niej w przyszłości zarabiać. O samej grze jeszcze powiem niewiele, bo nie chciałbym dużo informacji zdradzać. Poczytacie sobie na platformie, jak już będzie gotowy całkowity projekt tej gry. Natomiast powiem Wam tak, że w, w ten, ten moment mamy już zebrane dwa miliony, ponad dwa miliony dolarów na tą grę. Będzie to gra w wersji premium klasy A, gdzie celujemy w cenę między dwadzieścia a trzydzieści dolarów za sztukę i przewidujemy, że sprzedamy w pierwszym roku po uruchomieniu sprzedaży na platformie Steam i PlayStation Store około sto tysięcy egzemplarzy. Co ważniejsze, ta spółka Spacewalkers, tak jest nazwa tej, tej firmy, która będzie prowadziła, będzie sprzedawała tokeny inwestorom w branży gamingowej, prawdopodobnie również będzie notowana na New Connectie, gdzie również będzie pozyskiwała finansowanie z wielu źródeł. Co więcej, gra również będzie miała swoją kampanię crowdfundingową na Kickstarterze. Zatem jakby opcji zbiórek będzie bardzo dużo. Już od listopada będzie można kupić token tej gry, aby po prostu inwestować w branżę gamingową i wszystko za pomocą naszej platformy Tecra Space, którą w tym tygodniu uruchamiamy. To wszystko na ten moment. Jak widzicie, Tecra się bardzo mocno rozwija. Wkrótce kolejne projekty, które dołączają do naszego, naszego portfolio inwestycyjnego. Dzięki za uwagę. Więcej informacji wkrótce. Cześć.